What I'm about to share with you may shock you, may repulse you, may even leave you feeling uneasy or sick. But if you understand this information and take the appropriate action, it could not only dramatically improve your life, it could save your health.
Have you ever experienced any of the following?
Czy kiedykolwiek doświadczyłeś alergii, anemii, ciągłego zmęczenia, wzdęć, zaparć, obniżenia odporności, biegunek, powiększenia węzłów chłonnych, nadmiernego apetytu, gorączki, grypy, gazów, nocnego zgrzytania zębami, pokrzywki, nadwrażliwości jelit, rozdrażnienia, żółtaczki, bólów stawów lub mięśni, nerwowości, wysypki, zaczerwienienia oczu, zaburzeń snu, nadwagi lub niedowagi?
Allergies, anemia, bloating, chronic fatigue, constipation, depressed immune function, diarrhea, eczema, enlarged lymph glands, excessive hunger, fever, toothache, gas, grinding your teeth at night, hives, irritable bowel syndrome, irritability, jaundice, joint and muscle aches or pain, nervousness, rashes, reddened eyes, sleep disturbances, weight gain, weight loss.
Jestem pewien, że tak.
Znawcy zdrowia głoszą, że dziewięćdziesiąt procent chorób zaczyna się w okrężnicy, a większość z nas cierpi na zaparcia o różnym nasileniu.
We regularly deworm our pets.
Chociaż regularnie odrobaczamy zwierzęta, nie myślimy, że sami możemy mieć robaki czy pasożyty.
We never considered we might also have parasites or worms living inside us.
Pora porzucić wstyd, nauczyć się dbać o własną okrężnicę i zapobiegać chorobom pasożytniczym, póki czas.
Living in North America is no protection against parasitic infection.
Życie w cywilizowanym świecie nie chroni cię przed atakiem pasożytów.
Najczęstsze objawy zakażeń pasożytem to zaparcia, utrata wagi lub szybkie tycie, zwiększone łaknienie, nadmierna pobudliwość i poirytowanie, biegunki, wzdęcia i opuchlizny, podrażnienia jelit, bóle mięśniowe i stawowe, anemię i alergie.
Pasożyty rozmnażają się szybko i wydzielają odchody, na które ciało może zareagować alergią.
Parasites reproduce quickly and kick off leachate by secreting toxic waste to which the body reacts.
Może to wywołać niedożywienie, bo pasożyty kradną składniki odżywcze potrzebne dla zdrowia i budowy komórek.
Parasites can also cause malnutrition by stealing nutrients the body needs for vital cellular repair and health.
Pasożyty mogą doprowadzić ciało do śmierci.
Parasites can even cause death.
Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, że jedna czwarta populacji cierpi na uporczywe infekcje pasożytnicze mające podstępny wpływ na wzrost, dożywienie i rozwój funkcji intelektualnych u dzieci.
The World Health Organization estimates that one quarter of the world's population suffers from chronic intestinal parasitic infections, which have insidious effects on growth, nutrition, and cognitive function in children.
Pasożyty mogą zniszczyć dowolną część ludzkiego ciała.
Parasites can infect virtually every part of the human body.
Szacunkowe dane mówią o pięćdziesięciu pięciu milionach dzieci w południowej Ameryce zainfekowanych pasożytami, nie licząc zakażenia popularnym owsikiem.
Uszczerbki zdrowia wywołane pasożytami stały się globalnym problemem.
Health problems from parasites are truly a global problem. Of the deaths worldwide due to communicable diseases, about eighty percent are due to parasite infections and parasitic diseases.
Światowa analiza przypadków śmierci w chorobach zakaźnych wykazuje osiemdziesięcioprocentowy udział chorób pasożytniczych lub wtórnie wywołanych przez pasożyty.
Snail fever kills approximately two hundred thousand people every year.
Schistomatoza zabija rocznie blisko dwieście tysięcy ludzi.
Światowy raport zdrowia ujawnia dziewięćdziesiąt tysięcy osób rocznie uśmiercanych przez glistę ludzką. siedemdziesiąt tysięcy zabija rocznie pełzak czerwonki, a sześćdziesiąt tysięcy ginie od wielkiego obleńca Ascarisa. To szokujące liczby.
Omawianie pasożytów przy stole to nie najlepszy pomysł, ale właśnie tu większość infekcji pasożytniczych ma swój początek.
Discussion of parasites isn't one you'd likely discuss at dinner, but the dinner table is probably where most parasitic infections begin.
Pasożyty i robaki rozwijają się w ciałach zwierząt, więc można je znaleźć w wielu produktach mięsnych.
Parasites and worms thrive in animals and consequently are found in many meat products.
Jednak bycie wegetarianinem też nie chroni przed pasożytami.
However, being a vegetarian or vegan doesn't exempt you from exposure.
Żyją one w niemytych, surowych, źle oczyszczonych owocach i warzywach.
Parasites exist on raw, unwashed, or poorly cleaned fruit and vegetables.
Setki pasożytów żyje w różnych mięsiwach.
Hundreds of parasites live in all types of meat. Beef, for example, harbors a species of tapeworm that can grow to as long as twenty-five feet in human intestines.
Choćby wołowina daje schronienie różnym tasiemcom osiągającym w ludzkich jelitach długość do siedmiu i pół metra.
Contrary to popular belief, even well-cooked pork harbors viable trichinella worms and a tapeworm that may infiltrate human brain and muscle tissue.
Wbrew przekonaniom nawet ugotowana wieprzowina może zawierać włośnie czy tasiemce przenikające do mózgu czy mięśni.
Z badań naukowych wynika, że nawet zwierzęta domowe w naszym otoczeniu obdarzane zwykle zaufaniem także mogą przenosić robaki i pasożyty, jak na przykład Cryptosporidium. Krypto w nazwie to ukryty i faktycznie ukrył się w ciałach czterystu tysięcy mieszkańców Milwaukee, co stwierdził miejscowy sanepid. A wziął się skąd? Z wody pitnej.
And parasites can live an astonishingly long time. More than fifty years later, ex-servicemen who contracted certain parasites in the South Pacific or Asia during World War Two are still infected.
Na dodatek pasożyty żyją zadziwiająco długo. Nawet ponad pięćdziesiąt lat. Wykryto je w ciałach żołnierzy walczących w Azji i na Pacyfiku w drugiej wojnie światowej.
According to the book Foundation of Parasitology, humans are hosts to more than one hundred kinds of parasites, not counting viruses, bacteria, and fungi.
Są nosicielami do dziś. Według książki Podstawy nauki o pasożytach ludzie są żywicielami ponad stu rodzajów pasożytów, nie licząc bakterii, wirusów i grzybów.
It is unusual to find a domestic animal which isn't carrying at least one species of parasite, and often the parasites themselves are the hosts to further parasites.
Ciężko znaleźć zwierzę domowe nie będące nosicielem choćby jednego pasożyta, a często pasożyty stają się nosicielami innych pasożytów.
At this point, a couple of things must now be clear to you.
W tym momencie dwie rzeczy powinny być dla Was jasne. Po pierwsze, są bardzo duże szanse, że w Twoim organizmie żyje jeden lub więcej pasożytów.
First, the chances are very high that you have one or more parasites living inside you. Second, the parasites you probably have are a major threat to your health and well-being.
Po drugie, pasożyty, które prawdopodobnie posiadasz, są znaczącym zagrożeniem dla Twojego życia, zdrowia i dobrego samopoczucia.
In a moment, we will discuss some important information you need to know about getting rid of your parasites.
Za chwilę podamy kilka ważnych informacji o sposobach pozbycia się pasożytów.
First, we need to talk about that other topic which, like parasites, is rarely considered polite dinner conversation.
Wcześniej jednak trzeba przedyskutować inny temat, równie drażliwy przy obiedzie, jak rozmowy o pasożytach.
That's your colon.
Chodzi o twoją okrężnicę.
Not only is the colon the source of many of our illnesses, it is also the area where most of our parasites initially settle and reproduce.
Okrężnica to nie tylko źródło wielu chorób. To miejsce, gdzie większość pasożytów początkowo się osiedla i rozmnaża.
The colon is a compost heap where these parasites nest, feed, and lay their eggs.
Okrężnica to coś jak kompost, w którym pasożyty mieszkają, jedzą i składają swoje jaja.
Every time you eat, you put food into your digestive system.
Kiedy jedzenie trafia do przewodu pokarmowego, mogą się stać trzy rzeczy.
There are only three things that can happen to that food. One, your body can use part of it for fuel and nutrition.
Pierwsza, twoje ciało użyje go jako źródła energii i składników odżywczych.
Two, the leftover materials can be eliminated.
Druga, nadmiar zostanie wydalony.
Or three, it can stay inside your digestive system.
I trzecia, niepotrzebna część może pozostać w systemie trawiennym.
Every scrap of food that isn't either used up or eliminated by your body sits somewhere in your digestive system.
Drobiny jedzenia, niezużyte i niewydalone, pozostają w naszym ciele, głównie w okrężnicy.
The majority of it stays in your colon. When this happens, a minute layer of refuse material coats the wall of your colon, like layers of paint.
Gromadzą się warstwa za warstwą.
Over time, each additional layer of uneliminated refuse covers the previous one.
Co dalej? Tworzy się gnijący i skondensowany kał.
And exactly what is that material? It's uneliminated fecal Matter.
One of the functions of your colon is to draw whatever remaining nutrients it can from material passing through it. However, when your colon is coated with a layer of toxic compacted fecal matter, what gets soaked up with the nutrients?
Okropne, ale to jeszcze nic. Okrężnica ma wychwytywać resztki składników odżywczych, ale pokryta zwartą warstwą fekaliów wychwytuje głównie toksyny, które powinny być wyeliminowane.
You guessed it, toxins. Toxins your digestive system is supposed to eliminate.
To proces autointoksykacji, czyli samozatrucia.
The process is called autointoxication or self-poisoning. You may be unwittingly poisoning yourself with the toxins accumulated in your colon.
Nieświadomie trujemy ciało toksynami skumulowanymi w okrężnicy.
What kind of health problems does autointoxication present?
Jakie to niesie problemy zdrowotne?
Most naturopaths believe the majority of symptoms we attribute to illness are actually your body's reaction to toxins, toxins which come from your colon.
Naturopaci twierdzą, że większość objawów przypisywanych chorobom to reakcja organizmu na obecność toksyn, głównie tych z okrężnicy.
In the United States alone, sixty to seventy million people are affected by digestive diseases, and ten million people are hospitalized for digestive diseases annually, which amounts to thirteen percent of all hospitalizations.
Tylko w Stanach Zjednoczonych od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu milionów ludzi odczuwa dolegliwości żołądkowe. Wśród nich dziesięć milionów trafia do szpitali, a to aż trzynaście procent ludzi w szpitalach.
What can you do? First, you need to take control of your own health.
Co można zrobić? Najpierw zapanuj nad swoim zdrowiem.
Taking control of your health is actually quite simple, and if you think about it, logical.
Jeśli się zastanowić, to logiczne i proste.
You've got to clear your body of toxins, clear your body of parasites, clear your body of wastes you've been accumulating for years.
Oczyść ciało z toksyn, usuń pasożyty i złogi gromadzące się przez lata.
Let's discuss cleaning out your colon first.
Po pierwsze omówmy oczyszczanie okrężnicy.
In cleaning, the first thing you want to do is get rid of that toxic buildup of fecal matter.
Najpierw pozbądź się warstwy toksycznych fekaliów.
To do that, you need fiber.
Do tego potrzeba błonnika. Mnóstwo błonnika.
Lots of fiber. Fiber is important to every person at every stage of development and maturity.
Błonnik jest ważny na każdym szczeblu rozwoju i dojrzałości.
According to a widely used medical textbook, dietary fiber helps reduce diseases of overnutrition, such as obesity, diabetes, gallstones, and coronary heart disease.
Eksperci zdrowia mówią, że błonnik zapobiega chorobie uchyłkowej jelit, chorobom miażdżycowym, cukrzycy, zwyrodnieniom naczyń krwionośnych, kamicy żółciowej, hemoroidom, zapaleniom wyrostka, zaparciom, a nawet nowotworom.
It also helps prevent diseases of an underfed colon, including constipation, varicose veins, hemorrhoids, colon spasm, diverticulitis, appendicitis, and large intestinal cancer.
Zaleca się od dwudziestu do trzydziestu pięciu gramów błonnika dziennie.
We are recommended to ingest at least twenty to thirty-five grams of fiber per day.
Niestety większość przedwcześnie umierających ludzi na świecie spożywa mniej niż dwanaście gramów błonnika dziennie.
But most people who eat the standard American diet consume an average of only twelve grams per day.
Mamy dwa rodzaje błonnika, rozpuszczalny i nierozpuszczalny.
There are two kinds of fiber, soluble and insoluble.
Ten pierwszy redukuje ryzyko chorób serca, obniżając poziom cholesterolu we krwi.
Soluble fiber may reduce the risk of heart disease by reducing the absorption of cholesterol in the bloodstream, thus lowering blood cholesterol.
Zaś drugi działa niczym gąbka, pochłaniając płyny, wielokrotnie zwiększa objętość, by niczym szczotka przesunąć resztki fekaliów ku ujściu.
Insoluble fiber is like a sponge, absorbing many times its weight in liquids and acting like a brush in your colon as it moves waste material along.
Regularność wypróżnień polega na równomiernym ruchu jelit przez dwanaście do dwudziestu godzin po każdym posiłku.
Being regular means having a bowel movement about twelve to twenty hours after each and every full meal.
Jeśli tak nie jest, z pewnością twoja okrężnica pokryta jest warstwą szkodliwych resztek pokarmu.
If you're not regular, by this definition, we can virtually guarantee you have an unhealthy coating of debris lining your colon.
A few words of caution.
Teraz kilka istotnych ostrzeżeń, jak dbać o okrężnicę.
To be of any use to your colon, fiber must be accompanied by adequate water consumption.
Dbaj o stosowne spożycie wody. Polega ono na wypijaniu od ośmiu do dziesięciu szklanek czystej, miękkiej wody dziennie.
Adequate water consumption means eight to ten glasses of pure, filtered water each day.
Niektórzy ludzie dla poprawy zdrowia oprócz właściwej gospodarki wodnej stosują też zioła, takie jak mięta pieprzowa, ptasi rdest, skórka pomarańczy, uwa ursi czy rumianek, jako środki regulujące trawienie.
To achieve regularity, many people find that in addition to increased natural soluble and insoluble fiber and water consumption, some specific herbs are helpful. Herbs like peppermint, chickweed, orange peel, uva ursi, and chamomile enhance the function of your entire digestive system.
Senna and buckthorn aid your digestive system as well as acting as powerful cleansing agents.
Siemię lniane i buckthorn działają silniej od aptecznych lekarstw. Większość z tych ziół w sprzedaży przybiera formę herbat.
One of the most common ways of taking these herbs is in a tea. But what do you do about the parasites?
Ale co można zrobić z pasożytami?
If you have started cleansing your colon, you've already taken the first important step.
Jeśli chcesz oczyścić swoją okrężnicę, poczyń pierwszy ważny krok. Z jednej strony zioła od tysięcy lat pomagały zwalczać pasożyty, ale ubocznie dla społeczeństw były też źródłem narkotyków.
Certain herbs, on the other hand, have been used successfully for thousands of years to eliminate parasites, and they have been used without the negative side effects associated with drugs.
The essential ingredients for ridding yourself of parasites are green whole black walnut, pumpkin seeds, cloves, male fern, sage, fennel, and garlic.
Za tradycyjne środki zwalczania pasożytów uważano świeże łupiny dojrzałego orzecha włoskiego, nasiona dyni, goździki, zarodki paproci, szałwie, fenel i pieprz.
Black walnut and pumpkin seed can help cleanse the body of worms and parasites.
Orzech i dynia likwidują w ciele przytulne dla pasożytów miejsca, pozostałe zioła niszczą jaja, uniemożliwiając rozmnażanie.
Cloves, fennel, sage, and garlic assist in killing the eggs and eliminating paralyzed parasites from the system.
Te zioła są wypróbowanymi przez wieki sposobami na pozbycie się pasożytów.
These herbs are time-honored, time-tested antidotes to the problems of parasites.
For most of us, it is not a question of whether or not we have parasites, but rather what parasites we do have.
Martwmy się nie o to, czy mamy pasożyty, ale jak się ich pozbyć.
The good news is you can take charge of your health and reverse or eliminate the effects of the global village and poor nutritional habits, giving you a fast start toward changing your health for a longer, fuller, more enjoyable life.
I jeszcze dobra myśl. Weź się za zdrowie, wyruguj efekty globalnych zagrożeń. Im prędzej zaczniesz, tym szybciej wyzdrowiejesz, by prowadzić satysfakcjonujące życie.